Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dziś pokażę wam, jak otwieram paczkę z 27 kartami. W tym będzie w tej paczce 8 rzadkich. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków na kanale. Zaczynamy. O! Jest niebiesko. <gasps> Będzie pajor. Jeszcze jak to będzie? <gasps> Bernardo Silva. 91. No świetnie. Jak zobaczyłem Polskę i ten niebieski kolor, sobie tak myślałem, to będzie, bo myślałem o lewym oczywiście. No ale świetnie. Silva 91 trafiony. Tak jest! O takie karty mi chodzi. Ja mam jego wersję Uderzenie Gromu, ale sobie będę grał oczywiście tą jego wersją Wyróżnienie Toty. Czy dominacja chyba to się nazywa jakoś tak. No to by było tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!